Jest sprawa wolna.
No mecz myślę, że mógł zadowolić dzisiaj naprawdę każdego wybrednego kibica, bo naprawdę myślę, że był bardzo dobry mecz. Jeden z naszych lepszych meczów, myślę, w tym sezonie. To na pewno się, myślę, wydaje, troszeczkę poprawiło w stosunku do ostatnich meczy. To na pewno zagraliśmy przede wszystkim lepiej defensywnie. To nie było tyle sytuacji z kontrataku przeciwnika, ile zdarzało nam się do tej pory. Myślę, że to było też bardzo ważne dzisiaj, że tak bardziej zdyscyplinowani graliśmy w tercji neutralnej, w naszej tercji obrony i tych takich, mówię, czystych kontrataków, które nam się zdarzały dużo w ostatnim czasie. Dzisiaj w zasadzie można powiedzieć nie było, więc myślę, że to było ważne w defensywie. No i oczywiście wykorzystanie przewag. Dawno nam te przewagi nie szły, a dzisiaj trzy przewagi wykorzystane, więc jakby wróciło coś, co nas charakteryzowało gdzieś na początku, gdzieś tam w początkowej fazie, więc to naprawdę bardzo cieszy, więc to też był bardzo ważny argument dzisiejszy. Więc myślę, że te dwa kluczowe aspekty, ta sprawa w defensywie, ta lepsza gra w defensywie i te przewagi, to cieszy nas się bardzo, bo wygrać z mistrzem Polski to zawsze bardzo mocno buduje i motywuje nas do dalszej pracy, tym bardziej, że tak jak mówię, no, cały czas gdzieś minimalnie dogrywka, karne, gdzieś coś, czegoś zawsze gdzieś minimalnie nie było i potrzebowaliśmy troszkę tak pójść do góry mentalnie w ogóle, bo to gdzieś zawsze ten mental jest w takich momentach ciężki, a taki mecz na pewno buduje drużynę bardzo.
Drugi raz u siebie i to wysoko.
Tak.
Panie trenerze, wiem, że pan się spieszy. Z całego serca wielkie dzięki za ten mecz. Wielka radość chyba u pana też, nie?
Bardzo, ale też zmęczenie, <laughs> bo wiadomo, że emocji było bardzo dużo i w tym meczu, bo był moment, że doszliśmy na 5-4, więc
To widać na ławce, że pan żyje, ale jest radocha po tym wyniku.
bardzo, no jest bardzo. Naprawdę się cieszę bardzo, tylko też czuję zmęczenie, bo wysiłek ogromny dzisiaj był.
Panie trenerze, puszczam, dziękuję z całego serca.
Kłaniam się. Kłaniam się, dziękuję.